Jeśli myślisz, że praca dewelopera to tylko nadzorowanie budowy, albo jakie kroki trzeba podjąć, zanim postawi się ten pierwszy fundament, ten film pokaże Ci, że inwestowanie w nieruchomości i zarządzanie projektami deweloperskimi to o wiele więcej niż tylko budowanie. Dowiesz się, jak analizować działki, jakie formalności musisz spełnić, dlaczego spółka celowa to dobry pomysł oraz jak uzyskać prawomocne pozwolenie na budowę. To praktyczne informacje, dzięki którym zrozumiesz złożoność całego procesu deweloperskiego. Partnerem odcinka jest Horyzont Inwestycji. Witajcie na moim kanale, ja nazywam się Paweł Kuczera i prowadzę firmę Horyzont Inwestycji, a za miesiąc rozpoczynam swój kolejny projekt deweloperski w postaci budowy dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu mieszkań w stolicy Karkonoszy, czyli w Jeleniej Górze. Dlatego choćby na realizację takich projektów deweloperskich dzielę się z Wami moim doświadczeniem. Moi drodzy, zanim zaczniemy mówić o tym, jak zostać deweloperem, warto odpowiedzieć na jedno proste i podstawowe pytanie. Kim właściwie jest deweloper? Deweloper to nie tylko murarz, deweloper to nie tylko nosi i wozi taczki, choć często kojarzy się tylko takiego dewelopera z budową, cegłami i betoniarkami, to jego praca to zupełnie coś innego. Deweloper to finansista, menedżer, można powiedzieć analityk biznesowy, a także strateg, który łączy różne elementy całego procesu inwestycyjnego w jedną całość. Deweloper nie musi umieć stawiać ścian, ale musi wiedzieć, jak postawić na nogi cały projekt. Jego zadania to między innymi zarządzanie zespołem od architektów po inżynierów, po sprzedawców. Musi ogarniać całą logistykę, negocjować umowy z firmami dostarczającymi media, e, zajmować się formalnościami prawnymi, a także czuwać nad budżetem i przede wszystkim nad czym? Nad rozliczeniami, bo to jest bardzo ważne przy inwestycjach deweloperskich. Deweloper to osoba, która spina tak naprawdę cały proces od A do Z. To jest taki mózg operacji. Ta praca jest bardzo wielowątkowa, specjalistyczna. Jakbym nazwał tak w jednym zdaniu, to jest takie łączenie biznesowe, łączenie kropek, ale takich właśnie, tak jak powiedziałem, mocno y, odpowiedzialnych, mocno biznesowych. A teraz przejdźmy do kroków, które deweloper tak naprawdę musi podjąć, zanim ruszy cała budowa. Na początek to musi przeanalizować działkę, musi ocenić jakość tej działki, potencjał tego gruntu, czy może tam w ogóle wybudować cokolwiek, jakie warunki gruntowe występują. Deweloper musi sprawdzić, co jest pod ziemią, czy nie ma żadnych niespodzianek, czy nie ma żadnych rur, starych murów, skabli, skał, jakichś starych sieci. Należy pamiętać, że badania geologiczne i takie odwierty to kluczowy pierwszy krok do wykonania właśnie takiego zadania na tej działce. I jeżeli wszystko wygląda dobrze, czas na zakup takiej działki i tu wchodzą już w grę kolejne procedury notarialne czy inne formalności. Sprawdzenie, czy ta działka ma dostęp do mediów oraz czy nie ma na niej jakichś takich, nie wiem, niespodzianek czy rzeczy typu służebność. A jeśli jest taka służebność, to dokładna weryfikacja jej zapisów. Później trzeba wybrać odpowiednią formę prawną dla tej inwestycji i najczęściej zakłada się spółkę celową, czyli firmę, którą tak naprawdę, której jedynym celem jest realizacja tego konkretnego projektu. I czy będzie to spółka z o o, czy inny podmiot, to tak naprawdę zależy od specyfikacji przedsięwzięcia, czy to będzie bardziej ryzykowne, czy mniej ryzykowne, ale najczęściej są zakładane spółki z o o. Przejdźmy zatem do kolejnego kroku, jaki jest etap projektowy. No i tutaj zaczyna się współpraca z projektantami, z architektami. Trzeba bardzo dokładnie ustalić, co będzie znajdowało się w budynku. Czy będą to biura, czy będą to mieszkania, czy będą to lokale usługowe, a może jakieś dodatkowe pomieszczenia dla mieszkańców, czy dla studentów, w zależności dla kogo będziecie realizować ten projekt, lub może jakiegoś całkowicie innego sektora klientów. To wszystko wymaga, moi drodzy, analizy i potrzeb klientów i odpowiedniego zaplanowania całej przestrzeni. No i na koniec najtrudniejsze, uzyskiwanie pozwolenia na budowę, bo o to przede wszystkim tutaj chodzi. Z administracją nigdy nie jest łatwo, bo od urzędników poprzez sąsiadów po jakieś lokalne władze, każdy może rzucać kłody pod nogi, jak to w życiu, a niespodzianek takich jak, nie wiem, zmiana burmistrza czy władzy mogą drastycznie wpłynąć na nasze plany. A co jeśli w trakcie budowy okaże się, że grunt nie jest taki stabilny, jak wynikało z wcześniejszych badań albo jak go ocenialiście na samym początku? Takie niespodziewane przeszkody techniczne mogą kosztować masę pieniędzy, nawet fortunę, i spowolnić cały proces inwestycyjny. Oczywiście nie ma tutaj sytuacji bez wyjścia i przykładów jest wiele, można tutaj pomnażać, ale każdy deweloper, to zapamiętajcie, ma swoje historie o problemach, które trzeba było na pewno przezwyciężać. W tej branży trzeba być elastycznym i gotowym na zmiany w każdej chwili. Zespół. Klucz do sukcesu, ale na szczęście deweloper nie jest sam i klucz do sukcesu to dobry zespół. Architekci, prawnicy, doradcy podatkowi, inżynierowie, kierownicy budowy, cała administracja i szereg innych osób to ludzie, którzy pomagają takiemu deweloperowi, to ludzie, którzy pomagają rozwiązywać codzienne problemy i rozwiązywanie tych problemów na bieżąco to jest kluczowe, bo nawet jeżeli macie najlepszy plan, może się niestety rozsypać. Deweloper, który potrafi dobrze zarządzać zespołem, unika mnóstwo błędów. Każdy ma swoje zadania, a odpowiednie delegowanie tych zadań i kontrola przede wszystkim to jest sukces do realizacji i to jest przede wszystkim ta podstawa tego sukcesu. Ważne jest też dobre raportowanie postępów, zarówno wewnętrzne, jak i inwestorom.
Każde te osoby chcą wiedzieć, co dzieje się z ich pieniędzmi i dobrze zorganizowany zespół to połowa sukcesu w branży deweloperskiej i o tym proszę, abyście za każdym razem pamiętali przy mniejszych, większych i tych potężnych inwestycjach. I na koniec kluczowe aspekty przy wyborze inwestycji, czyli jak wybrać odpowiednią inwestycję. To pytanie, które zadaje sobie każdy początkujący deweloper czy nawet inwestor. Przede wszystkim trzeba dobrze ocenić lokalizację, czy działka ma dostęp do mediów, woda, prąd, gaz, czy w tej okolicy jest odpowiednia infrastruktura, która przyciągnie przyszłych mieszkańców lub najemców. Do tego dochodzi oczywiście analiza rynku i operat szacunkowy, czyli ocena wartości działki i potencjału całej budowy. To na jego podstawie często zapada decyzja, czy w ogóle inwestycja się opłaca, czy jednak lepiej poszukać czegoś innego bądź innej lokalizacji. Musimy bardzo dokładnie przeliczyć, za ile kupimy tą działkę, za ile postawimy te mury, za ile je wybudujemy i przeliczyć dodatkowe koszty okołobudowlane, bo przecież zagospodarowanie terenu kosztuje, podłączenia mediów kosztuje, koszty okołozakupowe takie jak ogrodzenia, chodniki, opłaty notarialne, opłaty prawne, opłaty bankowe, lampy, tabliczki, murki i tak dalej, i tak dalej. Tych opłat jest naprawdę szereg. Później musimy sprawdzić i przeliczyć, za ile sprzedamy takie nieruchomości w stanie deweloperskim i od sumy, pełnej sumy potencjalnych przychodów odjąć wszystkie koszta, które poniesiemy. Wówczas wyjdzie nam ta marża, na którą będziemy długie lata pracować, albo i krótkie, w zależności jak się postaracie, i na podstawie tego zweryfikujecie, czy procent zysku jest dla Was wystarczający i bierzecie się za dany temat inwestycyjny czy deweloperski. Ważne jest przemyślenie tej całej strategii, a co jeśli się nie uda, co jeśli się nie uda sprzedać mieszkań, jakie mamy opcje awaryjne. Odpowiedzi na te i inne pytania pomogą uniknąć Wam na pewno kosztowych błędów. Podsumowując, deweloper to ktoś więcej niż tylko osoba odpowiedzialna za budowę. Moi drodzy, to menedżer, strateg, który musi połączyć wszystkie aspekty inwestycji od planowania poprzez finanse, aż po współpracę z zespołem, a przy tym musi umieć przewidywać problemy i szybko na nie przede wszystkim reagować. A teraz, moi drodzy, jeżeli podobał Wam się ten film, polubcie go, zasubskrybujcie mój kanał, to na pewno da mi większego powera do działania. Dzięki temu nie przegapicie żadnych nowych odcinków. A jeżeli macie jakiekolwiek pytania o procesy inwestycyjne, czy pracę dewelopera, czy może chcecie poruszyć jakieś konkretne tematy, śmiało zadawajcie pytania w komentarzach. Chętnie na nie odpowiem i być może Wasze pytanie albo te Wasze wszystkie komentarze staną się tematem kolejnego odcinka. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.